Już jest jedna osoba. I chciałam pozdrowić, a to później, potem, no.
Mhm.
Teraz tak. No, robimy live'a z okazji 30 tysięcy subskrypcji. Bardzo Wam dziękuję za to, ale czekam na początku na osóbki. Jest jedna. Może za chwilę moja siostra będzie oglądać. Nigdy nic nie wiadomo. O, już są dwie osóbki. No to hejka. Dobra, tak. No, chciałam Wam podziękować za ile? Za 30 tysięcy subskrypcji i... Mogę?
Możesz. I specjalnie z tej okazji kupiłam Ani taki aparat Barbie do robienia <laughs> baniek.
Tak. <laughs> Ładny, bardzo ładny.
Oczywiście w Lidlu za 25 zł.
5 zł, więc to nie jest bardzo dużo, ale to też nie jest bardzo mało, ale i tak jest fajne.
Także.
Już jest 9 osób.
Mhm.
Bańka spadła. Dobra. To możecie zadawać jakieś pytanka, my będziemy na nie odpowiadać, ale od razu mówimy, że jest krótki i bardzo ten live.
Bo Ania zaraz idzie na tenis.
Tak, tak. Pozdrawiam.
Pozdrawiamy wszystkich widzów Ani.
Tak, tak.
Bardzo się cieszymy, że...
Bo nie pozdrawiam niestety kanałów, tylko możemy po imieniu, bo jak są kanały, to wyłączają jakby komentarze, więc możemy tylko po imieniu. Pozdrawiam Nadię, Maję. Mama, jak zareagowałaś na to, że chcę nagrywać?
No jak <laughs> można powiedzieć, że normalnie, no to jak ktoś chce nagrywać, czuje taką potrzebę, to niech nagrywa, niech się realizuje.
Jak wygląda mój tata <laughs> normalnie, jak tata?
<laughs> Jak tata.
Jest wielkoludem, ta na pewno. <gasps> 124 osoby.
Mhm. Ale tata się nie chce pokazywać w internecie, bo powiedział, że z jego pozycją się nie będzie pokazywał <laughs> w internecie.
Tak, no. Ja mam na imię Ania. Ładnie wyglądacie.
Mhm.
Dziękujemy. Dobra, jeszcze jakieś pytanka.
Mhm. Ale tata się bardzo cieszy, że Ania nagrywa. Bardzo mu się podobają jej filmy. Jeszcze trochę baniek. Mhm.
Dobra.
Także jeśli wam się podoba ten aparat, to
Nie, nie jesteśmy za granicą, jesteśmy w Ogródku w Krakowie.
w Krakowie.
Ładna bluzka, dzięki, to jest na tenis.
I zaraz Ania będzie szła na tenis. Tutaj w pobliżu chodzi
No, bo o 13 już zaczynam właśnie.
na korty.
I pozdrawiam mojego trenera Kamila.
Mhm. I innych trenerów też.
Tak.
<laughs>
Ile masz lat? Nie mówię.
Mhm.
Dziękuję, że jestem najlepsza. Dobra, zadawajcie jeszcze jakieś pytanka. Uznajmy, że jak będzie tak max 140 robimy tego live'a, tak max. Masz ładne okulary, ktoś napisał.
Mhm. Dziękuję.
Nie, nie mam 120, 125 subów, mam 30 tysięcy. Dobra, w jakim kraju jesteście w Polsce?
W Krakowie.
No, ale to jest miasto, a nie kraj.
Mhm. Niedaleko Błoń w Krakowie teraz obecnie jesteśmy.
No. Psy czy koty, koty, ale psy też lubię. Hej, hej.
Teraz może ja trochę porobię bańki na Anię. <laughs>
Au. 243 osoby.
Mhm.
Dużo. U was też tam ciepło?
Także jak wam się podoba taki...
Tak, jest bardzo ciepło w Krakowie.
Mhm. Bardzo ciepło.
Wszyscy koty, psy. Ja napisałam do innych youtuberów, a oni nie odczytali, ale jesteś moją jedną ulubioną youtuberką. Dziękuję. Lubisz rzęsy? Nie za bardzo. Znasz szaloną Helę? Tak. Chodź ze mną do klasy. Pozdrowisz Manię? Pozdrawiam Manię. Ładne mam oczy, dzięki. Ile masz lat, nie mówię. Lubię twój kanał, dziękuję. Pozdrawiam. Pozdrawiam. Zasubskrybowałam was, dziękujemy. Och, meme. Dobra, nie rozumiem, o co chodzi, ale okej. Ładna. Dzięki. Kocham cię, jesteś moją trzecią idolką, dziękuję. A znasz mini psiaki? Tak, chodzi ze mną do klasy. Jaka jest twoja ulubiona piosenka? Travis Scotta, ale nie umiem tego wymówić. Jak to się mama mówi?
Gęsia skórka.
Nie, ale to się po angielsku jak się mówi.
<laughs> To, która to jest piosenka?
Ja mogę pokazać. No, powiedz coś.
No Ania zaraz puści może fragment tej, nie, bo potem może będzie, że jakieś piosenki wykorzystujesz na live'ie.
Nie. Tak. O, tutaj to, co na G, tylko chyba tego. O, jest, widzisz? Widzicie? No, to jest moja ulubiona piosenka. Teraz przypniesz serce.
Nawet Ania nagrała do niej shorta ostatnio.
Tak. Lubisz gęsi? Tak, lubię.
Gęsi?
Lubię jak to się mówi?
Gęś?
Gęś. Lubię gęś, tak lubię. Jesteś piękna, dzięki. Hej, hej Julia. Hej Marta. Lubisz mówić na no, nie oglądam, ale jest okej. Hello, hello. I'm from India. To jest z Indii.
Mhm. A powiedz, co dzisiaj będziemy oglądać wieczorem.
Uuu, lala.
Ania strasznie chce oglądnąć Titanica.
Titanica.
Nie wiem, czy wyście już oglądali Titanic. Ten film ja go oglądałam bardzo dawno temu, jak była premiera w kinie.
Ja chcę oglądać. No, ja chcę strasznie obejrzeć.
<laughs>
Jak samopoczucie? Dobrze, dobrze, bardzo dobrze.
Jesteś piękna i twoja mama też. Dziękujemy.
Mhm.
Lubisz Julię Żugaj? Tak, lubię, ale bardziej oczywiście Dominika Rupińskiego. To jest mój idol. Masz Robloxa, mam Robloxa. Zrób oczy sokoła. Nie umiem. Masz zwierzęta? Tak, mam dwa koty. Były też aparat, ale z czymś innym.
Tak, z Psim Patrolem.
Tak, Psi Patrolem, no.
To jest z Barbie. Aparat do robienia Barbie.
Z Psi Patrolem też były. No i tyle. Masz idolkę? Mam, ale bardziej idola. Oczywiście Dominika Rupińskiego rzadziej oglądam, ale też lubię Travisa Scotta. Lubię też Young Leosie. Dużo. Mam bardziej takich
Jamesa.
A, tak, Jamesa, tak. Lakersów, tak. Ja mam jednego kota, ale dostanę drugiego albo trzeciego. Uuu, fajnie. O, ktoś napisał po ukraińsku czy po rosyjsku.
Mhm. No niestety nie umiemy czytać po ukraińsku.
No, jeszcze. No. Oglądam Titanica. Oglądałem Titanica, no. No to fajnie. Jak ci się podobał Titanic? Moja mama powiedziała mi, że się rozpłakała. 363 osoby.
Mhm. Chyba każdy płakał na Titanicu. I albo będzie płakał ten, co nie.
Pozdrawiamy Elenę. Masz chłopaka? Nie mam. 3 minuty, no i kończymy. Hi, hi. Będziesz na jego obozie? Raczej nie, mi się wydaje, nie. Ja nie płakałam, bo ja nie oglądałam.
Mhm.
Mhm, ja miałam max 7 kotów ale umarł po jednym dniu urodzeniu. O, jak masz nick na Roblox, bo cię chcę dodać.
Mhm.
Nie mówię, bo bym miała za dużo tych dodań. Jakby nie gram za często. Wolę Brawl Starsa. Teraz tak. Ile masz lat, bo ja mam 12, a ty możemy się poznać. Nie mówię, ile mam lat. Hi, from Malamyśl, my, ale, a, sia, mala, nie, nie wiem. Hej, jak tam u was? Dobrze. Oglądałem twoją outrotekę. Umiesz gwiazdę? Nie. Nie umiem. Ile masz zadymiarzy? Max 40 mi się wydaje, ale to max, ja mam mało. A w ogóle była chyba mityczna albo legendarna skórka do odebrania. Za darmo.
Gęsia? <laughs>
Nie, to była taka inna, to był taki trochę, nie wiem. Jaka jest twoja ulubiona gra? Brawl Stars. Ja 10. Gdzie jesteś? W Krakowie. Bez ogródku.
Pozdrowisz mnie? Pozdrawiam Lilkę.
Mhm.
Pozdrawiam Sarę.
I będziemy powoli kończyć, bo musimy iść na tenis.
No, tak.
Ania musi iść, bo za chwilę będzie zaczynać.
No.
Bardzo Wam dziękuję.
A poczekaj jeszcze, ile mam pucharków?
Tak.
Z 2000 albo 3.
Mhm.
No z 2. Max 3. No, to tyle. Pa!
Bardzo Wam dziękujemy, że nas oglądacie. Dziękujemy, że subskrybujecie Ani kanał. Życzymy Wam udanej majówki i do zobaczenia. Pa, pa.
Pa!